Co za wariat wymyśla takie połączenia smakowe nieprawdopodobne. Nowe, przyszedłem zobaczyć smash raclette. No jest ser raclette, bułka, konfitura figowa, bekon, mięso i sos majo truflowo-pietruszkowy. Tego się bałem, ale to faktycznie nie było bardzo wyczuwane w smaku. Tak naprawdę to główną rolę tutaj odgrywała konfitura figowa i dla mnie było to ciekawe połączenie. Kasia wzięła sobie klasycznego smasha, bo nie chciała eksperymentować, do tego żeśmy sobie wzięli jeszcze frytki belgijskie. Ten mój duży kosztował 38, ten Kasandry 32, a frytki dodatkowo 14. Jeżeli nie boicie się tego, że będziecie mieli słodki smak w burgerze, to możecie eksperymentować. Jeżeli się nastawiacie na raclette, to go nie wyczujecie. Za mało tego sera i tak jak powiedziałem, główną rolę gra tutaj konfitura figowa, ale mnie to siadło, mnie to posmakowało, dla mnie było ok. Całość napychająca, smaczna i syta, ale nadal się zastanawiam,